Dzień dobry, nazywam się Dawid Paranyan i znajduję się obecnie w Szkole Ormiańskiej na ulicy Rajskiej jeden. Mieści się ona w Bibliotece Wojewódzkiej na drugim piętrze. Zajęcia są prowadzone w trzech grupach. W grupie pierwszej są dzieci od sześciu do ośmiu lat. W grupie drugiej są dzieci od jedenastu lat do... Znaczy od dziewięciu lat do dziesięciu, a w grupie trzeciej jest, jest od jedenastu do czternastu lat uczniów. W tym roku szkoła obchodzi swoje dziesięciolecie. W naszej szkółce są prowadzone cztery przedmioty. Historia, muzyka, taniec ormiański i język ormiański. Chciałabym teraz porozmawiać z kolegą z, z grupy trzeciej, jedenastoletnim Azatem Petrosem.
Dzień dobry, mam na imię Azat Petrosjan, mam jedenaście lat, chodzę do trzeciej grupy Szkoły Ormiańskiej w Krakowie. Bardzo ciekawe, bardzo ciekawie się odbywają lekcje. Mamy historię, język ormiański, taniec, śpiew i teatr.
Dlaczego przychodzisz do, do naszej szkółki?
Żeby się nauczyć dużo rzeczy o Armenii, historii, liter, czytać dobrze, teatrów, śpiewu, tańców i tak dalej.
Kolejnym uczniem naszej szkoły jest jedenastoletnia Wiktoria Saakian z grupy drugiej. Wik- no. Wiktoria, jak się czujesz w tej szkole?
Dobrze, wszyscy są tutaj mili. Ogólnie to mam tutaj dużo przyjaciół.
A czego się uczysz w tej szkole?
Języka ormiańskiego, ym, czytania, pisania, tańca i, i, i na przykład mamy takie teatrzyki.
Słyszałam, że byłeś ostatnio, byłaś osta- ostatnio w Armenii. Mo- mogłabyś pa- parę słów opowiedzieć?
Mm, pewnie. Kiedy byłam tam w Armenii już, to, ym, to tam widziałam w centrum fontannę grającą. Gra dokładnie o ósmej, ale y, byliśmy też jeszcze w restauracji na herbacie z rokitnika. Byliśmy na y, górze Aragat. Ym, tam było dużo śniegu y, i piękne jezioro. Ym, Widziałam y, i słyszałam, że Wszyscy tutaj opowiadają o klasztorze w Tatewie, o Garni i Giehart. No i tam też potem pojechałam, jak byłam.
Teraz wejdziemy do naszej klasy i, i chciałbym Wam pokazać lekcję. Proszę. Teraz odbywa się lekcja muzyki. Chciałbym porozmawiać z naszą panią od muzyki.
Dzień dobry, nazywam się Ewa Makarczak, prowadzę zajęcia muzyczne. Na naszych lekcjach dzieci śpiewają piosenki ormiańskie oraz poznają twórstwo kompozytorów ormiańskich. Dzieci nasze bardzo lubią muzykę ormiańską, poznają już ormiańską muzykę, czym różni się. Nasze zajęcia bardzo pozytywne i myślę, że dużo im daje to w rozwiciu kulturalnym. Tyle.
Dziękuję. Chciałbym teraz przedstawić nasze pozostałe nauczycielki.
Dzień dobry, Perciuhi Kujumdzian, taniec ormiański.
Gohar Chaczadrian, dzień dobry, prowadzę zajęcia z języka ormiańskiego.
Witam, Weronika Howanisjan, zajęcia z historii i teatrzyk Banali, co oznacza klucz.
Mamy gości naszy, naszych sta, stałych wolontariuszy. Proszę się przedstawić.
Cześć.
Cześć.
Mam na imię Ripsime.
Mam na imię Merinem.
I w jakim celu y, przyszłyście do naszej szkółki? Odwiedziliście?
Możemy powiedzieć, że jesteśmy wolontariuszkami, bo często przychodzimy do szkoły i dla nas ta szkoła jest bardzo ważna, ponieważ jej działalność, kształcenie dzieci ormiańskiego i w ogóle kultury ormiańskiej jest dla nas naprawdę bardzo cenne i ważne.
No i to.
I miejmy nadzieję, że nasza współpraca jeszcze będzie dalej kontynuowała.
Dobrze, dziękuję.
Dziękujemy.
Ձեռքերը բացած, գնում ենք երկու քայլ աջ, Չէ, ձախ։ Երկու քայլ աջ, երկու քայլ ձախ։ Բացում ենք ձեռքերը, որպեսզի կարողանանք իրարից հեռու չխանգարենք իրար։ Նարե ջան, արագացրու։ Կանգնեցինք ոտքի թաթերի վրա, կանգնում ենք։ Գնում ենք երկու քայլ աջ, երկու քայլ ձախ, տղաներ։ Աղջիկները նույն շարժումով, երկու քայլ աջ, երկու քայլ ձախ։ Երեք, Նարե, սպասում ենք քեզ։ Ոչ թող Նարեն կոչտի, արագացրու։ Երկու, երեք, չորս։ Ձիգ, Արմեն, ձիգ, թաթերի վրա ես կանգնում, մեկ, երկու, երեք, չորս։ Հələ ձեռքերը բարձրացրու վերև, ու ուղիղ պահի ձեռքերը, այ այդպես։ Հիմա իջացրեցինք ներքև, հանգստացանք։ Նորից առանց ինձ։
A przed nami ostatnia lekcja teatru. Chciałbym Wam teraz pokazać alfabet ormiański oraz książkę, na przykład grupy drugiej do języka ormiańskiego.